Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dziś taka krótka analiza mitycznych grubasów z rynku kryptowalut. No może nie tylko z rynku kryptowalut, ale tak się zajmijmy grubasami, bo szkoleniowcy zajmują się ulicą, analizą tłumu, co ta ulica robi, psychologią tłumu. Może zobaczmy, co robią grubasy, jak się grubasy zachowują. Zrobiłem taką ankietę na Twitterze. Pytanie, dlaczego grube ryby nie dokupują teraz B T C, a kupowały po trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt i sześćdziesiąt tysięcy dolarów U S D? Prawie dwadzieścia procent, że nie mają już pieniędzy. Odpowiedzi. Prawie dziesięć procent nie wierzą już w bitcoina. Prawie dziesięć procent też będą teraz sprzedawać. No i dwie trzecie, że czekają na niższe ceny. Co ciekawe, te dwie trzecie czekają na niższe ceny trochę się kłóci z tym, że nie mają już pieniędzy, bo dlaczego ktoś miałby czekać na niższe ceny i nie kupił po dwadzieścia tysięcy, skoro kupował po trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt i sześćdziesiąt? Może jednak już pieniędzy brakuje, skoro nie dokupują. Choć znajdują się tacy, co kupują jednak. Taki Michael Saylor z MicroStrategy dokupił za dwadzieścia tysięcy bitcoinów jeszcze. W jego przypadku, no to już jest skrajna nieodpowiedzialność, już hazard pełną gębą, bo jak grozi mu zamknięcie pozycji, a jeszcze dokupujemy, to ci, którzy grali na Forexie, grali na krypto z dźwignią i wiedzą, jak już prawie zamyka im konto, zeruje konto, ale jeszcze to jest ta ostatnia szansa, że kupię jeszcze w dołku i teraz jak odbiję, to wyjdę na zero, już w ogóle będzie super. No to tak mi się kojarzy właśnie z czymś takim, że ktoś dokupuje, to jest taka jego ostatnia szansa. No myślę, że dobrze się to nie skończy, ale zobaczymy, może się mylę, może jednak wszystko będzie pięknie i wspaniale. E, tutaj YouTube'owi naganiacze, szkoleniowcy, e, fani grubych ryb mówią, że tutaj patrzą, co robią grube ryby, one się nie mogą mylić i co ciekawe, też taką sprzeczność to widzę, ciekawe, im to nie przeszkadza. Potrafią mocno hejtować, e, właśnie jakieś instytucje, jakichś grubych graczy, że instytucje, urzędy i w ogóle nie znają się, nie wiedzą, co robią, ale jak mainstream instytucje wchodzą pełną gębą, już weszły do kryptowalut, to dobrze, to super, tak. Hmm, trochę to sprzeczne, no ale jak się tak nie znają, a tak weszli wszyscy nagle, hura, no No ale może to komuś nie przeszkadza, ktoś tutaj nie, nie widzi w tym sprzeczności. Podpieranie się statystykami, Glassnodem, jakieś super wskaźniki, które pokażą nam jakiś super wskaźnik, który pokaże, gdzie sprzedawać, gdzie kupować. No ze statystykami jest tak, że no niestety bardzo można łatwo manipulować tłumem dzięki statystykom, bo tutaj mamy czarno na białym, wykresiki jeszcze tu w górę, tu w dół, no przecież to, przecież to nie jest żadna ściema. Wszystko jest transparentne na Bitcoinie, tu nic się nie ukrywa, to nie jest nic oszukiwane, więc te wskaźniki muszą być prawdziwe. No właśnie, no to tak nie działa. Coś, że jak coś działało do tej pory, nie znaczy, że będzie działało wiecznie. Staram się też o tym przypominać, żeby mieć to na uwadze, że no nie jest tak, że będzie przez cały czas rosło, że kiedyś może zacznie spadać, może zacznie spadać trochę dłużej niż trochę. Trzeba też brać to pod uwagę. Tutaj ktoś może zaraz powiedzieć, prezes, ale ty tu sam się pod jakimiś statystykami podpierasz, przecież sam sobie tutaj zrobiłeś ankietę i w ogóle ile to tylko tysiąc sześćdziesiąt głosów, co to jest? A tak naprawdę to przecież są głosy ludzi, a nie grubasów, więc co ci ludzie wiedzą o tych grubasach i to jest w ogóle, to, to jest już totalna manipulacja i ściema. No właśnie. I teraz zastanówmy się, czy te osoby wiedzą, co robią grubasy, czy to były odpowiedzi tych osób tak, jak im się wydaje. No oczywiście, że każdy patrzy przez pryzmat swojego doświadczenia, swojego podwórka. No i ta ankieta obrazuje nam, co tak naprawdę myśli ulica teraz. Yy, więc, że czekamy na niższe ceny, ale, ale już teraz nie kupujemy za dwadzieścia. Hmm. No może, może kupujemy, no tam, e, tak jak pokazałem, no część może kupuje za dwadzieścia, bo pewno część kupuje. Ale z tego, co widzę i słyszę, to już są obkupieni w większości ludzie. No bo przecież, no jak nie na tej bańce, to zarobimy na następnej. A jak nie będzie nowego A T H? Kiedyś powiedziałem, że nie będzie nowego A T H, a było. Jak było poniżej dwudziestu tysięcy, nowe A T H było. A może teraz nie będzie nowego A T H? Może ta przepowiednia była trochę za wcześnie powiedziana. No, czy tak przez cały czas będzie ten Bitcoin rósł bez końca, bo mamy tutaj tą krzywą podaży, która się zmniejsza i coraz mniej tego Bitcoina jest, czyli inflacja na Bitcoinie jest coraz mniejsza. No Bitcoin nie jest deflacyjny, jest inflacyjny, tylko ta inflacja się zmniejsza. W końcu będzie zerowa podaż, a że te bitcoiny gdzieś są tracone, ktoś zgubi, więc będzie deflacyjny. No ale na razie mamy dodruk bitcoina, tak się rzucamy, czyli rzucamy, no większość właśnie tych szkoleniowców naganiaczy rzuca się, że tutaj jest dodruk pieniądza, mamy inflację w ogóle, jak to tu przecież przez dodruk, no jakbyśmy na bitcoinie nie mieli dodruku, a że tutaj mały, tam duży. Tak, tylko no trzeba też brać pod uwagę, że bitcoin to jest taki walor typowo spekulacyjny, no opiera się, cena opiera się w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach na spekulacji.
Bo tak użyteczność, już żeśmy przerabiali użyteczności Bitcoina różne. Na początku było, e, że to przesyłanie e, poza kontrolą banków pieniądza, wartości. No działało to na początku nawet e, całkiem sprawnie, że Bitcoin to taka rewolucja e, w porównaniu e, takim, takiej opozycji do, do finansów, gdzie są banki, jest kontrola, tutaj sami sobie kontrolujemy swoje portfele i tak dalej. No też to działało. I teraz, czy Bitcoin jest wykorzystywany do przesyłania? No raczej nie. Raczej wykorzystywane są do tego stablecoiny oparte na innych kryptowalutach, głównie, bo jak ktoś chce przesyłać, to raczej nie chce w ciągu dziesięciu minut y, stracić czy zarobić procent, tylko chce być, żeby to było stabilne. Tak samo, o, Bitcoin do płacenia, czy też wykorzystany do płacenia, no też już lepiej zapłacić stablecoinami, no przynajmniej wiemy, ile płacimy. To, co mówiłem wcześniej, to, że Bitcoin jest takim antidotum na, na finanse światowe, no coraz mniej. No, chcemy kupić Bitcoina, musimy, w większości ludzi musi gdzieś zarejestrować się na jakiejś giełdzie, podać swoje dane, można gdzieś tam drobne kupić, można gdzieś od ulicznego handlarza kupić, no ale większość ludzi jednak się weryfikuje, rejestruje i tak naprawdę to się już nie różni niczym od, no niczym, znaczy różni się tym, że w Bitcoinie jest, mamy transparentność, jeżeli swoje dane gdzieś podamy jakiejś giełdzie, jednej, drugiej, trzeciej, gdzieś kupujemy, no to potem jeżeli ktoś e, będzie się mocno interesował, to może się okazać, że może wyśledzić, jaki mamy majątek. Bo przecież to wszystko jest transparentne, jak e, znajdzie, jakie mamy adresy, na których trzymamy kryptowaluty. Więc to też powoli gdzieś ten mit upada. Kolejne, że store of value, no jakaś bezpieczna przystań na bitcoiny, no przy takich spadkach dużych, no, no ciężko ten argument też obronić. Kolejne bańki w górę, w górę, no ale to jest y, liczenie na to, że będziemy, że Bitcoin będzie najdroższym walorem na świecie zaraz i, i wszyscy będą kupowali tylko Bitcoina po to, żeby sprzedać komuś drożej i zarabiać. No też mi się wydaje, że raczej ciężko do obronienia to jest, więc nagle okazuje się, że Bitcoin jest najlepszym walorem spekulacyjnym. Tak. To, że Bitcoin dał zarobić najwięcej w ostatniej dekadzie. No dobrze, ale idźmy dalej. Może się okaże, że nagle Bitcoin w następnej dekadzie na Bitcoinie będzie można najwięcej stracić. No trzeba brać pod uwagę też drugą stronę medalu. Dobra, wracając jeszcze do tych mitycznych grubasów, które sterują rynkiem, które rządzą światem i w ogóle, które, yy, którzy nie popełniają błędów i Mówiłem nieraz o tym w filmikach, ale przypomnę, że tak naprawdę te fundusze z grubym kapitałem, które kupują, to to jest zbieranina ulicy. W te fundusze inwestują ludzie, którzy kompletnie nie znają się na finansach, nie ogarniają tego, więc powierzają swój kapitał innym ludziom, którzy według ich mniemania się znają. Więc to jest taka ulica w kupie. Czyli te grubasy duże to są po prostu ulica zarządzana, czyli to jest kapitał ulicy, o tak, sprecyzujmy, to jest kapitał ulicy zarządzany przez ekspertów, tylko czy ci eksperci się znają. Historia pokazuje i jak sobie prześledzimy różne duże fundusze, jak to funkcjonowało, no yy, głównie się to opiera na tym, żeby zarobić. Im więcej mieć tych ludzi, którzy wpłacą pieniądze i zarabiać na opłatach. A czy się zarabia, czy się traci? Wiadomo, że jak się zarabia, to lepiej, no bo więcej ludzi będzie wpłacało, bo to super fundusz. No ale głównym celem nadrzędnym takiego funduszu jest to, żeby zarabiać na opłatach, na tych ludziach. Jeżeli coś nie wychodzi, to dochodzi do różnych przekręt, przekrętów, które no niestety powodują, że, że fundusze zostają okradane przez inne, albo same się okradają, albo różne, tak jak teraz mamy na kryptowalutach dużo różnych takich akcji, gdzie coś upada, tu Luna, tu Celsjusz, nie wiadomo o co chodzi. No jak nie wiadomo o co chodzi, to wiadomo, że chodzi o pieniądze, że ktoś sobie gdzieś tam przytulił jakieś pieniądze, raz, dwa, ktoś popełnił jakiś błąd, się nie przyznał, gdzieś to zakamuflował. No i jak brakuje, no to potem już nie ma z czego nalać. Jak ktoś chce wypłacać, nagle brakuje i okazuje się, że mamy jakieś takie piramidy potworzone na kryptowalutach, no jest ich cała masa. Część już wyszła, część pewno wyjdzie. Niektóre giełdy, jakieś mniejsze powiedzmy, przestały wypłacać środki. No, w mojej karierze, na których giełdach ja grałem, to osiemnaście już ich tych giełd nie ma, zbankrutowało. Więc odsetek giełd, które bankrutują, jest bardzo duży. No, z biegiem czasu jest coraz mniej, ale jednak duży odsetek. E, następuje powoli taki okres przejęć na rynku krypto, no i nie tylko na rynku krypto, ale na, na całym rynku też. Czyli te grubasy, ci co mają największy hajs, którzy wytrzymają do samego końca, no przejmą za bezcen tych małych. I tak jak gdzieś rynek krypto jeszcze był gdzieś rozdrobniony, no to myślę, że po całej tej zawierusze, całej tej bessie, kryzysie, to okaże się, że ci grubi będą jeszcze grubsi, Po prostu wsiąkną te, tych małych, no ci mali poupadają. No prawdopodobnie będzie tak jak zwykle, zbyt duży, żeby upaść, więc podatnicy zrzucą się ekstra na tych dużych jeszcze, czyli tak pośrednio poprzez y, ludzie przez podatki dadzą rządom, rządy dadzą tym dużym firmom, więc się jeszcze wzbogacą. Więc jakby na razie mamy, to jest przez cały czas ten scenariusz. Nie wiem, czy by miało się to coś zmienić, że nagle ktoś powiedział nie, dość, nie będziemy już płacić tym dużym. No na razie nie widzę takich tu odważnych. W Chinach coś tam kombinują, popodcinali nóżki dużym korporacjom, no ale pieniądz rządzi, więc yy, czy na dłuższą metę to będzie do utrzymania? Wydaje mi się, że raczej nie, więc raczej ci, którzy mają więcej, będą mieli jeszcze więcej i wchłoną tych mniejszych. Yy, no w Chinach też mają jakieś dziwne pomysły z koronawirusem, zamykanie całych miast, ludzi w osiedlach, żeby nie wychodzić z domu, no już tak są zamknięci od dwa tysiące dwudziestego. Jak długo tak można? Nie wiem. Czy Chiny się w końcu otworzą na świat? Może to jakaś grubsza strategia, żeby po prostu się nie otwierać. Dlatego no, na razie lepiej nie mieszkać w Chinach w najbliższym czasie, bo no, albo wjedziesz, to już nie wyjedziesz, wyjedziesz, to nie wrócisz. Jest to mega utrudnione. Więc tak, kończąc wątek grubasów na rynku, myślę, że nie ma co się przejmować grubasami. Lepiej się skupić na sobie, na tym, co my wiemy, na edukacji własnej, co jesteśmy w stanie zrobić, czego nie jesteśmy, analizować swoje błędy i na spokojnie sobie robić swoje, a nie patrzeć na innych, bo ktoś wie lepiej, ktoś, nie wiem, jest milionerem, ktoś tam zarobił grube miliony, to już on na pewno się zna. No teraz myślę, że niezły ból dupy mają wszyscy naganiacze YouTube'owi, szkoleniowcy, którzy na szkoleniach i na, na tej bańce krypto zarobili grube miliony. No niektórzy to naprawdę zbili majątki, no takie, które no ciężko byłoby tyle pieniędzy zarobić. No naprawdę i to będą ludzie w młodym wieku, którzy no takich pieniędzy nigdy w życiu by nie zauważyli, gdyby nie kryptowaluty i nie pomysł na siebie. Zostanę ekspertem od kryptowalut, naganiaczem YouTube'owym. A dlaczego mają ból dupy? Bo nagle okazało się, że ich majątek, ktoś miał na przykład sto baniek, to już ma pięćdziesiąt.
Niektórzy jak mieli dziesięć tysięcy, mają pięć, sto baniek pięćdziesiąt, no pięćdziesiąt baniek drogą nie chodzi. No pięćdziesiąt milionów to już jest trochę dużo pieniędzy. Nie wiem, jak sobie z tym radzą, pewno trzeba sobie jakoś z tym radzić. No myślę, że psychologowie będą mieli pełne ręce roboty, no bo niby pięćdziesiąt procent to nie jest tak dużo, bo jeszcze mamy pięćdziesiąt procent kapitału, ale pięćdziesiąt milionów złotych, jeżeli sobie pomyślimy, czy to jest dużo, czy mało, no myślę, że to jest sporo. Niektórzy byli miliarderami, nagle już nie są, bo tak trochę kurs spadł. Zobaczymy, co będzie. Myślę, że trzeba sobie obserwować. To nie znaczy też, żeby nie oglądać, nie słuchać, nie, nie patrzeć, co mają do powiedzenia inni. Właśnie najlepiej słuchać z różnej strony. Tych, którzy są mega pozytywnie, tych, którzy są mega negatywnie nastawieni, tych, którzy próbują trochę w lewo, trochę w prawo i wyrobić sobie własne zdanie. Dobra, to tyle na dzisiaj. Dzięki, do usłyszenia i do następnego razu.